Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale Capibaraa, a już oczywiście po, po nazwie możecie się zorientować, że to jest specjał na tysiąc subskrypcji. I oczywiście nie wiem, czy to będzie w formie podcastu, czy normalnego filmu, ponieważ YouTube mi dodał już taką opcję, że mogę już ro- robić podcasty. W sensie, że no. To jest ogólnie ta nowa funkcja, bo wcześniej było tylko prześlij filmy, transmituj na żywo, utwórz posta i nowa playlista. A ja sobie, no, wiecie. No i oczywiście najpierw y, będę musiał dodać film y, jako normalny, a dopiero potem, żeby, no, no i ogólnie. Na moim kanale pojawiła się coś, czyli nowe osiągnięcie, które udało Wam się osiągnąć, czyli tysiąc subskrybentów. To oznacza, że mój kanał przyciąga więcej widzów. Z tego się bardzo cieszę. Bardzo Wam dziękuję za tą liczbę i naprawdę bardzo mnie wsparliście i ogólnie bardzo się cieszę. Więc ja tu mam swój kanał i ogólnie bardzo Wam jeszcze dziękuję za to. Dlatego, że marzyłem, żeby mieć jeden tysiąc subskrybentów, a nie samo dziewięćset dziewięćdziesiąt ileś tam. Więc bardzo się cieszę i bardzo Wam dziękuję. Ale to był tylko wstęp i już nie przedłużając, przechodzimy do filmu. I oczywiście ja tu będę mieć swój kanał nastawiony, żeby móc czytać na przykład różne informacje. Ale mam nadzieję, że większość nie będę musiał przeczytać, dlatego że to jest w głowie. To zapraszam Was na odcinek. No, ogólnie mój kanał... Yy, dobra, zacznijmy od początku. Data dołączenia mojego kanału. Ja dołączyłem y, swój kanał y, dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i do tego czasu pows- powstało Powstało filmów sto pięćdziesiąt. Wyobraźcie sobie, mam sto pięćdziesiąt filmów, a już mam tyle subskrypcji. No. Ogólnie yy, to moje YouTube'owe życie nie polegało tylko na nagrywaniu i po prostu coś sobie wstawienie od tak, od tak, po prostu stawiam. Tylko tak, najpierw przed filmem się trzeba było zastanowić, co się robi, potem zmontować, potem to, potem tamto. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że mój kanał y, powstał w takich warunkach, takich, że się przeprowadzaliśmy i nie mieli, nie miałem zbytnio czasu nagrywać, bo byliś, byliśmy zajęci, w sensie, że też ja byłem, więc nie mogłem nagrywać, więc dopiero pierwszy filmik, znaczy to był shorts, najpierw powiem Wam yy, shorts na moim kanale, jaki pierwszy w ogóle powstał, to było na Halloween, to było z Frankiem. No i ogólnie, przepraszam, tu sobie dam, bo jest tak wygodniej. No i on ogólnie zdobył trzysta siedemdziesiąt wyświetleń i to było nagrywane dwudziestego siódmego października, więc widzicie, mój kanał powstał, yy, mój kanał powstał dziewiętnastego września, a tu pierwszy shorts yy, jest yy, dwudziestego siódmego października. Oczywiście yy, nie, to nie było na Sylwestra, to było przed Sylwestrem, po prostu mieliśmy wcześniej imprezę. Oczywiście filmów jest mniej niż shortsów, bo to wiecie, za, zajmuje miejsce, no i no ale też się staram. I ten mój z Roblox już osiągnął rok czasu, więc już można w ogóle coś powiedzieć, że już mój kanał jest prowadzony naprawdę fajnie. Tak jak tu możecie widzieć, no to y, ten jest mój pierwszy filmik i go nagrałem w moje urodziny, czyli dwudziestego siódmego stycznia, już Wam pokażę. dwudziestego, tak, dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, oczywiście rok temu, to jest, a, to było rok czasu temu. I to jest ogólnie mój kanał. To wtedy był i filmy, które zostały usunięte. No i ogólnie to jest moje stare profilowe i wtedy miałem osiemnaście subskrybentów i dwadzieścia pięć filmów. Tym się nie przejmujcie, bo jeszcze wtedy nie miałem dostępu do nagrywania y, na żywo transmisji robienia, dlatego że minimalnie jest to możliwe od pięćdziesięciu subskrypcji, więc jakby no. No więc widzicie, że rok temu, więc no. Teraz Wam powiem coś odnośnie usuwania y, filmów, bo ja niektóre usuwałem, dlatego że mm, po prostu uważałem, że, że są za dziecinne i ogólnie sam się cringe'owałem, jak to oglądałem. Po prostu myślałem sobie, co ja wtedy myślałem, po prostu czy ja to z nudów robiłem, czy nie. Dobrze, potem przeszedłem do takiej, na kanale, do takiej fazy, do takiej fazy, nie, nie, dobra, do fazy, gdzie w ogóle nie nagrywałem. Prawie przez miesiąc nie nagrywałem, dlatego że też miałem taką przerwę w nagrywaniu, bo moje ogólnie prywatne sprawy i nie możecie akurat wiedzieć dlaczego. No, ale tak to właśnie jest. Mój pierwszy post był wydany w, już Wam powiem, pięć miesięcy temu, a to było z premiery. I to ogólnie, posty to są ogólnie, że ja coś robię, że za kulisami, że za kulis, że coś dam, na przykład sukcesy swoje. Ale y, potem przyszedł czas, że mogę robić live. No i o co chodzi z tymi live'ami? Bo ja mam na, na swoim kanale ogólnie tylko jeden live. Yy, dlatego, że po prostu nie minęła yy, minuta live'a, a już, że na przykład, że słaby internet i od razu cię banują. Nie wiem, dlaczego to tak jest, powinni dawać jeszcze kilka szans, powinni jeszcze dawać, że po prostu dobra, nie masz internetu, odłączymy cię z live'a, ale dalej możesz robić live'a. No i tak, potem w, w styczniu, no to już wtedy było dwa tysiące dwudziesty czwarty, powstał mój pierwszy film. Mój pierwszy shorts, no to wiecie, jest na Halloween, to wtedy było. I ogólnie potem zacząłem nagrywać, już Wam powiem, jakby po tej przerwie, tak, tak, bo rodzinka kropka p l to rodzinka kropka p l była w Była w, przepraszam, ale rodzinka kropka p l była w dwudziestego piątego luty. A to jest shorts od tego, od tego, yy, od tego z tym, jak to się nazywa, z tym, Boże, ja dzisiaj się nie umiem wysłowić. Z tym, z tym Halloween, więc to było po tym Halloween, więc miesiąc i dwa dni nie nagrywałem ogólnie. A potem był short z, z I Need Your Life, lo, love, przepraszam. To, to było to. Ja to ogólnie nagrywałem w Dzień Wagarowicza, więc też taki przeskok był. Potem naszła era mnie yy, takiego, bo jak jest Instagram, to na Instagramie jest taki ogólnie filtr, gdzie robi coś takiego, że musisz dostosować, ale to chyba kiedyś był popularny, nie pamiętam. No i ja chciałam sobie zrobić z tego film, a to już było pierwszego kwietnia, no tu jakiś przeskok jest. No, a potem normalnie, regularnie w kwietniu nagrywałem filmy na YouTubie. Ten kanał mi się powiększał, czyli w ogóle ja pamiętam te czasy, kiedy miałem osiemdziesiąt ileś tam subskrypcji. Jeszcze pamiętam, co yy, to było też w kwietniu, czy tam w maju. Nie pamiętam, za chwilę zobaczymy. Yy, jeszcze były tak, jeszcze jest, była taka seria yy, Kazia, bo ogólnie ja, ja teraz wam powiem, co, yy, o co chodzi z tym Kaziem. Kaziu to jest ogólnie pies yy, mojej yy, cioci. Bardzo pozdrawiam. Moją ciocię oczywiście też, ale pieska też. Yy, z którym czasami idziemy sobie wszyscy razem na tężnię. No i ja czasami po prostu yy, wyprowadzam tego psa, ciągle jak idziemy. Yy, a potem tak oglądam sobie YouTube'a i takie, o, z psem coś jest, no to ja też to nagram. To takie, że no, dopiero, o, to było, w ogóle ja wam jeszcze muszę opowiedzieć, to było y, prawie w maju, coś takiego, jak robiłem to w galerii handlowej.
To był taki normalnie cringe, ja nie, pa- nie wiem, kiedy się ostatnio tak scringe'owałem, bo normalnie ludzie się na mnie patrzyli, normalnie masakra, tam zza kamery, zza telefonu, przepraszam, no już, wie, wiecie, za telefonu wszyscy, jakby była taka widownia, wszyscy się na mnie patrzyli, a ja musiałem się patrzeć w tą kamerę, jeszcze na tych ludzi. Yy, potem yy, nagrywałem z moją koleżanką yy, ranking, oczywiście ja miałem z jej telefonu, bo jeszcze wtedy TikToka nie miałem. Yy, to było gdzieś w maju, tak, pamiętam, że to był maj. Też w maju to było w, yy, w majówkę. Yy, robiłem yy, Mateusz Pawłowski, bo miałem wtedy też obsesję na punkcie oglądania rodzinki kropka p l. I na przykład Mateusz pa- Pawłowski kiedyś i teraz z rodzinki kropka p l. No i ja zawsze wstawiałem zdjęcia, no to tam chyba na przykład jeszcze było Adam Zdrójkowski z rodzinki kropka p l, kiedyś i teraz. No i ja wstawiałem zdjęcia pod, pod dźwiękiem no coś takiego tam było. No i potem przeszedłem, po tym ogólnie filmie przeszedłem na rankingi. Teraz mówimy na razie o shortsach, więc taki to jest właśnie specjał. Potem przeszedłem na rankingi, bo naprawdę rankingi było warto, bo on <laughs> możesz wyrażać, wyrażać siebie. I to gdyby mój tata został youtuberem, no to oczywiście to jest mój pomysł. Ja nie zgapiam od nikogo. O właśnie, ja nie zgapiam od nikogo pomysłów, ja po prostu sam twórczo robię sobie pom- pomysły na filmy, na shortsy. Potem miałem taką fazę, o dobra, i to się nieźle wybiło. Dwa i pół tysiąca wyświetleń. W ogóle kliknijcie łapkę w górę, jeżeli chcecie. Yy, oglądamy, nie, w sensie yy, na moje shortsy, w sensie, że oglądamy moje shortsy, które się najbardziej wybiły. No to już za dzień to rok szkolny, koniec roku szkolnego. No i tam piętnaście tysięcy z Kazikiem, to jedna y, toksyczna osoba, re, y, relacja z psem, przepraszam, co ja mówię, osoba. No i potem znowu był ranking napojów. Potem nagrywałem na tym, jak to się nazywa, na placu zabaw, a potem sklep. To akurat zgapiłem, przepraszam. Od Nicole Wec. Yy, tu Węcławiak, czy jak to się nazywa? Tu macie nazwę. Yy, polecam. Ale potem pojechałem na obóz i tam w ogóle nagrywałem. Jakby nie miałem żadnej przerwy na obozie. Ja, może ktoś nie wie, ale ja miałem wtedy fazę robienia daily, bo ja prawie codziennie nagrywałem coś na obozie. Więc, a potem znowu był ranking, potem z live'a.
No i tak to się właśnie, y, te moje trendy, właśnie tak to się, potem był Kanar i Squid Game, na Squid Game. No i tu już są te nowe, już Wam pokażę. Tu już są te nowe, czyli te co teraz i ogólnie. I wyobraźcie sobie to, ile mam shortsów. To zobaczcie, ile poświęciłem temu pracy. Jeszcze filmy. To teraz przechodzimy yy, film, yy, omawiać moje filmy. A więc tak, mój pierwszy film powstał dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Yy, potem w lutym to był film. To było przy lampie pierścieniowej, tej starej. I to było jedenaście miesięcy temu. Typy najbardziej denerwujących sytuacji. I z tego pamiętam tylko tyle. A ona już nagle... I oczywiście to też był największy cringe na moim kanale, bo jak ja to potem oglądałem, no, nie do pomyślenia. I zmienia temat. Pim, pim, pim. A ty jeszcze nie wysłałeś. Zmienia temat. Pim, pim, pim. Oczywiście ty już wysłałeś, ale ciągle robi pim, pim, pim. No i nie swojej, a ona już nagle pim, pim, pim i zmienia temat. Aż tu nagle osoba nawet nie zdążysz wysłać odpowiedzi swojej, a ona już nagle pim, pim, pim i zmienia temat. Pim, pim, pim. A ty jeszcze nie wysłałeś, zmienia temat. Pim, pim, pim. Oczywiście ty już wysłałeś, ale ciągle robi pim, pim, pim. No i nie wiem już, o czym pisać. Dobra. Potem y, dziesięć miesięcy temu, czyli mm, miesiąc nie nagrywałem żadnego filmu, y, na y, aplikacji, zacząłem nagrywać aplikacjowy Q and A, y, gdzie odpowiadam, jakie mam aplikacje i czy mam Facebooka, to jest w ogóle. Y, no, a potem typy osób, ogólnie co miesiąc to jest nagrywane. No, dwie film, raz, dwa, trzy, pięć filmów są co miesiąc. No, a dwa tu są, czyli czy zdam do następnej klasy, a tu i odpowiadam na pytania moich widzów. To było w tym samym miesiącu. A room tour na moim obozie, pokój na obozie, yy, sześć miesięcy temu, bo to było w lipcu, tak. I no, ogólnie z obozu to w ogóle sześć miesięcy temu. Potem y, trzeci Q and A z waszych pytań, co robiłem pod takim filtrem fajnym.
Tu takim filtrem naprawdę to była dobra decyzja. I potem pięć miesięcy temu, ten sam miesiąc, yy, idole innych versus mój, to było takie mini wprowadzenie. Yy, a potem oceniam kanały moich widzów part jeden. Oczywiście muszę do tego wrócić. A potem, no i mój ostatni ogólnie taki film ogólny to jest yy, ten, spakuj ze mną piórnik do szkoły, gdzie ja się przygotowywałem do szkoły, jak w sumie już sami wiecie. Potem miesiąc temu było yy, unboxing lampy pierścieniowej, to pierwszy ogólnie w historii unboxing na moim kanale. I najgorsze sytuacje w Sylwestra. Po prostu ja nie miałem, nie miałem co robić, no to powiedziałem, dobra, nagram sobie film, a co mi tam. No i teraz już przechodzimy do tych najnowszych filmów, bo to jest typy osób na dworze. Ogólnie z tych dwóch jestem najbardziej yy, zadowolony, dlatego że tu yy, ekipa była, lampa pierścieniowa, tyle osób było. Naprawdę czułem się jak prawdziwym, na prawdziwym planie, a to już szczegółowo możecie zobaczyć na, na kulisach filmu. Kulisy i wpadki, typy osób na dworze. Słuchajcie, muszę już kończyć, ale bardzo, bardzo się cieszę, że dobiłem już tysiąc subskrypcji. Naprawdę bardzo się cieszę. I oficjalnie, oficjalnie mogę. Dziękuję bardzo. A teraz przygotowuję się do nagrania y, shortsa z tym, jak wystrzelam petardę. W sensie, że to tak nazywam petarda. Po prostu. Dobra. Masakra, patrzcie jak to wygląda. Tu jest balkon, tu jest komputer. I teraz daj, niestety tu nie mamy kabla, więc nie mam jak to dać, więc dam to tutaj. Oczywi- oczywiście wszyscy wiedzą, ogólnie sąsiedzi, że jestem youtuberem, więc mnie nie zrozumią. Więc przygotowujemy stanowisko. Więc hejka wszystkim, witam was na moim kanale Capibara. A ja przychodzę dla was z super informacją, ponieważ zdobyliśmy tysiąc jedenaście subskrypcji, z czego bardzo się, bardzo dziękuję, bo naprawdę jest włożenie pracy do mojego ostatniego roku, a tu jak możecie zobaczyć jest napis tysiąc subskrypcji.